Whoa. Mm-hmm. Uh, you've been running around, running around, running around, throwing that dirt on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. Uh, you've been going round, going round, going round every party in L A. Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one.
No niezła jest.
Oh, I know the dress is come on, perfume regret. You got me thinking about when you were mine.
Znakomita.
Oh, and now I'm all up on you, what you expect.
<laughs>
But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Ooh, run around, run around, run around, throwing that dirt on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. Baby, never real, never real, never real, right is standing face to face. You already know, already know, already know that you want. Oh, I know the dress is karma, perfume regret. Got me thinking about what you and mine. All up on you. Oh, baby, you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I know from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Ooh, what are you doing? What are you doing? What are you doing? I know the dress is come on, perfume regret. You got me thinking about when you were mine.
Gosia Andrzejewicz! Dużo dzisiaj tego, tego dobrego tutaj jest, prawda?
Po prostu, po prostu, po prostu to jest szok, Małgosia, jak ty potrafisz zmieniać głos.
Oj, tak.
Ja jak już się dorwałam do władzy, to będę tutaj kontynuować.
No.
Emisyjnie masz bardzo taki poprawnie ten głos postawiony od razu jak mówisz. Natomiast to, co z nim robisz w momencie, kiedy wychodzisz i udajesz na przykład takiego faceta, przecież tu w ogóle nie było słychać nic z twojej barwy.
Nic, to prawda.
Mało tego, było to tak łudząco podobne do oryginału. Tu w ramionkach jeszcze troszeczkę jesteś taka zadamska, no po prostu jesteś kobietą. Ale głos?
No to po prostu nieprawdopodobne jest to, co ty prezentujesz.
Bardzo dziękuję.
Adaś.
Nigdy bym nie powiedział, że Gosia Andrzejewicz tak rewelacyjnie będzie robiła mężczyzn, kolokwialnie mówiąc.
Tak.
Nie dość, że nie słyszałem ciebie, to naprawdę łapałaś momenty brzmiące jak Charlie Puth, co jest w ogóle jakimś ewenementem. To jest naprawdę ciężkie wyzwanie dla faceta zaśpiewać takim falsetem, a co już nie mówiąc o tobie, o tym dziewczęcym, słowiczym właściwie głosie. Brawo Gosia, na takie występy czekamy w tym programie, naprawdę mega, mega praca.
Bardzo dziękuję.
Super Gosia. Kasia.
Było to tak rewelacyjnie, wiesz, muzycznie odtworzone. Bardzo fajnie postaciowo też zagrałaś tę męską postać, natomiast zaśpiewane tak muzykalnie, tak fantastycznie uchwycona barwa głosu i w tych falsetach, które nie były babskie, były właśnie takie, jak śpiewa Charlie Puth. I tam, gdzie śpiewa niższym, pełniejszym głosem, brzmiałaś no, w wielu momentach identycznie tak jak on. Tam jest mnóstwo arcytrudnych takich melizmatów.
Tak, to było najtrudniejsze dla mnie, to było
Ty...
Mhm.
wyzwanie.
Wiesz, ty to zrobiłaś po prostu perfekcyjnie, jak perełkę, jak kryształ, jak brylant.
No i Kacper.
Ja jestem wściekły na ciebie, absolutnie. Ja myślałem, jestem, jestem wściekły.
Dlaczego?
Myślałem, że jesteś delikatną, miłą, sympatyczną osobą, a ty jesteś bestią, jesteś rzeźniczką, która wbiła mi dzisiaj w moje sędziowskie serce nóż i jeszcze gardło mi poderżnęła. Kobieta naśladująca męski głos, który śpiewa falsetem, to się nie ma prawa udać, to zawsze słychać, rozumiesz? To było tak czarodziejskie, co się dzisiaj pod względem wokalnym zdarzyło, że jestem wściekły, no.
Dziękuję bardzo.